Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym zrobimy sobie takie szybkie podsumowanie, ponieważ nie było mnie cały tydzień tutaj na tej budowie, a widzę, że są już zmiany. Może wy tych zmian nie widzicie, ale ja widzę i oko mi się cieszy, ponieważ widzę, że jest w końcu roleta zamontowana na dużym oknie od salonu, czyli firma od rolet, od okien była i w końcu poustawiała nam wszystko na jednym poziomie. Oczywiście już dowiedziałem się, gdzie był problem tych różnych wysokości, jak chodzi o tamtą stronę. Jak przejdziemy tam, to wam powiem. Natomiast najważniejsze jest to, że udało się szczęśliwie zakończyć problem i zostało to rozwiązane, rozwiązane pozytywnie. Więc teraz możemy dokończyć temat elewacji, tylko jak będzie chwila czasu, ponieważ pracujemy teraz w delegacji, kończymy obecnie dwa domy, no i jak skończymy te dwa domy, no to będziemy mogli wrócić tutaj, ponieważ zleciłem jednej firmie dokończenie tej elewacji, którą zacząłem robić, jednak widzę, że się bardzo nie pali do tej pracy, więc prawdopodobnie jak skończę te dwa domy, bo zostały mi tylko dwa dachy, no to będę mógł sobie wrócić, ponieważ będę miał praktycznie trzy miesiące zimowania, bo tak zawsze robimy, że my bierzemy pracę tylko do grudnia, a później do lutego nie bierzemy nic. Od lutego startujemy, czyli będę miał tak naprawdę trzy miesiące właśnie tutaj na pracę. Jeżeli pogoda by pozwoliła, to oczywiście nie będziemy zimować. Weźmiemy się od razu do ostrej pracy na następny sezon, ale uważam, że w zimie choć troszeczkę nam się uda odpocząć. Dobra, wracając teraz do tematu odcinka, co tutaj udało się zrobić? Przede wszystkim jest roleta, o której mówiłem. Brakuje tylko moskietery, która będzie na dniach, ponieważ drzwi wejściowe z firmy Weekend też będą na dniach, ale oczywiście nie będziemy ich jeszcze montować, ponieważ ich szkoda. Za drzwi zapłaciliśmy około dziesięć tysięcy i je zamontujemy tak naprawdę na samym końcu. Kiedy już w środku będzie wszystko porobione, to dopiero wjadą drzwi i dokończymy tam wokół tych drzwi jakiś tam tynk czy coś. Po prostu nie chcę ich uszkodzić, bo już miałem nauczkę niejednokrotnie, że drzwi są otwierane, drzwi są podpierane jakimiś workami z cementu. Po prostu to nie są tanie drzwi z marketu za siedemset osiemset złotych. To są drzwi naprawdę fajne. Udało nam się trafić na fajną promocję, gdzie jest podchwyt, podświetlana klamka i cały system smart w taki sposób, że drzwi będziemy mogli otwierać telefonem, dlatego nie chciałbym ich uszkodzić, bo raczej w tej cenie bym ich nie kupił. Jak chodzi o tą stronę, to jeszcze dostałem fotokomórki do bramy, ponieważ ich nie zamontowali, bo chyba ich nie było, albo po prostu chyba robiliśmy elewację i nie montowaliśmy. W każdym bądź razie dostałem je, więc tą stronę mamy całkowicie, można powiedzieć, kompletną, poza tą moskieterą, która nie wpływa na dalszą pracę, jak chodzi o elewację, bo już możemy sobie tu zakończyć, tu zakończyć, tu zakończyć. Z tamtej strony zacząłem ten stelaż rozbierać, ponieważ nie będzie jednak tej blachy. Odpuszczamy temat całkowicie.
Zrobimy fajne odcięcie kolorami, dlatego zależało nam na tym, żeby wyrównać wysokości tych puszek od rolet. Więc tu mamy jedną wysokość i z tamtej strony też mamy jedną wysokość i zaraz Wam powiem, gdzie był problem. Jak chodzi o drenaż, to dużo osób nawet o tym chyba nie wie albo nie zauważyło tego, że na składzie budowlanym są dwa rodzaje rur drenażowych. Jest typowo drenażowa, która jest nacięta po to, żeby woda z gruntu wpływała do tej rury, oczywiście przez kruszywo, przez otoczaki, przez kamień, który przepuszcza wodę. I ta woda z tej rury idzie dalej, w tej rurze oczywiście, w miejsce wyznaczone, więc zbiera w ten sposób tą wodę, tę, tę można powiedzieć tą deszczówkę. Natomiast w naszym przypadku jest to pełna rura, rura żółta, która ma za zadanie ciągnąć stąd wodę do zbiornika na deszczówkę, a nie wyrzucać po prostu gdzieś po drodze. Dlatego ona jest zakopana cała, nie ma kamienia żadnego, nie ma włókniny, nie ma nic, po prostu ona jest po to, żeby woda przechodziła, a nie wsiąkała się w grunt. Oczywiście taki drenaż też zrobimy, jak chodzi o tą żółtą rurę. Nawet zamówiłem akurat takie fajne studzienki, tylko zrobimy tu, w tą stronę, że woda, która będzie płynęła z góry, tu oczywiście będzie tak podniesione, tu będzie krawężnik, tu czy gdzieś tu, no będzie tak trochę dalej, bo tu ma być taras, a tu ma być droga wybrana. Więc woda stąd będzie szła na drogę i woda stąd będzie szła na drogę, a tu przez środek będzie szła taka właśnie rura drenażowa, ta pocięta z tymi dziurkami, po to, żeby tą wodę i tą wodę rzucać w grunt. Więc też będziemy coś takiego robić, raczej nie w tym roku, bo już pogoda nie pozwala na prace ziemne, bo jakbyśmy tutaj rozgrzebali, to do wiosny byłoby błoto, więc lepiej sobie odpuścić. Natomiast skupimy się przede wszystkim na środku, ponieważ dostałem informację, że mam wstępną wycenę od elektryka, jak chodzi o nasz dom, tylko nie miałem czasu dzisiaj na spotkanie z elektrykiem, żeby dowiedzieć się, co tam dla mnie przygotował. Tylko tyle, co rozmawialiśmy przez telefon, to dowiedziałem się, że instalacja będzie jedna z fajniejszych instalacji. Przede wszystkim u mnie w biurze będę miał sterowanie całego domu. Prawdopodobnie w sypialni też będę miał sterowanie całego domu. No i w salonie będę miał też sterowanie całym domem, po to, żeby mógł w różnych miejscach sterować domem, czyli roletami, oświetleniem, alarmem, kamerami, po prostu wszystkim. Ale to dokładnie będę wiedział dopiero po dzisiejszym spotkaniu. Na razie chcę Wam powiedzieć, co tutaj się zmieniło i skąd były te różnice, o których mówiłem. Jak chodzi o tą stronę, mamy już wyrównane.
Wszystkie linie są zachowane. A gdzie był problem? Problem nie był w oknach. Tak, problem nie był w oknach, bo okna praktycznie są na równo. Problem był w puszkach od y, rolet, ponieważ były dłuższe i krótsze prowadnice. I dlatego w środku się zgadzało, natomiast z zewnątrz wychodziły różnice. Czyli było tu wyżej, tu niżej, tu wyżej, tu niżej i tak dalej, i tak dalej. Ze względu na to, że tu była linia, a puszki po prostu były różnie pomontowane. Więc firma przyjechała, oczywiście zwracam honor, bo ja oczywiście nigdy się z nikim nie kłócę, staram się dogadywać i takie sytuacje jak teraz mogą się wszystkim zdarzyć. Naprawdę, mogą się wszystkim zdarzyć. Jest zima, każdy chce na szybko okna, każdy chce na szybko montaże, każdy chce po prostu jak najszybciej ten dom zamknąć, więc wszystkim się mogą zdarzyć takie po prostu sytuacje. Więc ja oczywiście do firmy, u której zamówiłem okna, rolety, bramę garażową i drzwi wejściowe, nie mam żadnych, ale oczywiście z pełnym, z ręką na sercu mogę polecić. Tylko tutaj chodziło o taki drobny szczegół. Więc teraz wszystkie rolety mamy poustawiane równo, czyli firma przyjechała, zdemontowała wszystkie te puszki, ściągnęła te prowadnice, przywiozła nowe prowadnice i na miejscu docięła. Nie przyjechały gotowe z fabryki, tylko na miejscu docinali i robili równą linię. Więc jakbym się uparł, to oczywiście mógłbym zamontować tą blachę na rąbek, ale nie chcemy tego, bo już jak zauważyliście, rozpinam już ten stelaż z tej strony. Dzisiaj oczywiście nie miałem czasu, zobaczymy jak jutro dzień pozwoli, aczkolwiek jest niedziela, a ja tam staram się nie pracować bardzo w niedzielę, ale jak będę musiał, to po prostu przyjdę. Najważniejsze jest to, że temat został zamknięty. Za kilka dni przyjadą drzwi wejściowe, nie będziemy ich montować, o czym mówiłem, ale będą już czekały na swój czas. Jak chodzi o hydraulika, no bo wiadomo, elektryk jest dogadany, wszystko jest porobione, kwestia tylko teraz dowiedzieć się, ile to będzie kosztować i czy z torbami nie pójdziemy. Natomiast jak chodzi o hydraulika, no to jeszcze musimy hydraulika dorwać, który nam zrobi wyceny i który nam przede wszystkim powie normalny termin, bo niektórzy to mają terminy takie długie jak my na budowy domów, ponieważ do nas chcąc się dzisiaj zapisać na budowę domu, to najbliższy wolny termin mamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dlatego mamy dosyć spore zainteresowanie ze względu na domy, które budujemy i ceny, jakie mamy. Bo naprawdę porównując nas do konkurencji, to my mamy bardzo śmieszne ceny, które się nie zmieniły od jakichś trzech lat. I raczej się w przyszłości nie zmienią, ponieważ ja wolę mniej zarobić, ale mieć roboty non-stop, a nie siedzieć w domu i patrzeć na to, żeby ktoś przyszedł. Dobra, moi kochani, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że was bardzo nie zanudziłem w dzisiejszym odcinku. Przede wszystkim pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja, jest to motywujące. Jeżeli wbijemy dziesięć tysięcy subskrypcji jeszcze w tym roku, no to zrobimy jakiś konkurs. Oczywiście do wygrania będą jakieś fajne rzeczy, może projekt tego domu.
może coś innego. W każdym bądź razie wszystko zależy od Was. Jeżeli bijecie dziesięć tysięcy subskrypcji, no to będziemy mieli zagwozdkę, co Wam tutaj ciekawego dać, żeby każdy był zadowolony. Więc ja się z Wami żegnam, idę przepakować busa, ponieważ jest sobota, jest godzina jakaś piętnasta trzydzieści, miałem powiedzieć szesnasta, ale o szesnastej praktycznie już jest ciemno, więc jesteśmy przed szesnastą. Jutro jest niedziela, więc jeżeli będę musiał, to przyjdę tu do pracy. Jeżeli nie będę musiał, no to zrobię to sobie za tydzień, kiedy przyjadę z delegacji. Natomiast mam nadzieję, że uda mi się tą elewację szybko zamknąć, bo już zamówiłem tutaj oświetlenie LEDowe na tą stronę i na drugą stronę. Tutaj mam zamiar zrobić oświetlenie LEDowe, ale to będziemy robić takie rzeczy przy elewacji, w sensie przy kolorze, bo tutaj na bokach musimy zatopić takie profile, żeby ten pasek LEDowy zamontować, natomiast tutaj raczej nie musimy, bo zaczepimy w miejscu, gdzie miał, miała być ta blacha na rąbek. Dobra, ja się z wami żegnam, bo i tak się rozgadałem. Idę się przepakować i siądę sobie w końcu na tyłku i odpocznę. Na razie, cześć.